Od kiedy się przeprowadziliśmy, tak pomyślałam, że może by zaprowadzić Lilkę do przedszkola. W końcu tego nowego, ostatnio, co było. O, Hania, ty już przebrana jesteś? Znaczy, no, mam dalej piżamę. Wyciągniesz sobie potem z kosza na pranie jakieś inne ubrania, nie? Tak, bo ja bym się chciała przebrać w jeszcze coś innego. Okej. Lilka, wstawaj! Lilka. Ej. Lilka, wstawaj. A, co to się? A, a to ty, mamuś, dobra. Mam dla ciebie niespodziankę. A jaką niespodziankę? Znowu mi coś kupiłaś? Jakąś lalkę nową? Nie. Dzisiaj jedziemy do przedszkola. Ale jak do przedszkola? Takiego z dziećmi jakimiś obrzydliwymi? Eee! No tak. Znaczy nie z obrzydliwymi, ale, ale jednak no musisz iść. I musisz sobie w końcu też znaleźć coś na ubrania. Ech. Dobra, może sobie ubiorę tą sukieneczkę. Nie, nie, nie możesz ciągle chodzić w sukieneczce. Może tą bluzę ubierzesz. Ale mamo! Ale mamo, ja teraz wyglądam jak chłopak. Czemu ja nie mogę? Te, czemu ja nie mogę mojej sukieneczki? No bo nie możesz ciągle chodzić w sukieneczka. Ale dlaczego? No zobacz, jaka ładna sukieneczka. Ale Lilka. No dobra, to się w to przebiorę. Nie, to jest tęczowe. No i fajnie. Okej. Okay. Wezmę sobie pana chmurkę. Nie, nie bierz pana chmurki. A czemu? No bo nie bierz pana chmurki. Hania nie jedzie do Hania je, nie jedzie do szkoły dzisiaj, więc pożyczy od, pożyczysz od niej plecak, tak? Tak. Dobra. Okej, okay, wezmę sobie tylko um, to spakuję sobie, to wezmę sobie plecak i spakuję jakieś fajne rzeczy. Co ty tam spakowałaś, Lilka? Nie powiem. Oj! Moje kosmetyki! Ale nie mów tego mamie. No to powiem oczywiście. Mamo, nie mów, nie mów. Nie mów, nie mów, że ja, że ja sobie to zabiorę. Ehm, co by tu jeszcze zabrać? O, może jeszcze zabiorę sobie pana chmurkę. Dobra. Mamo, już możemy, już możemy iść. Okej. To, się, to idziemy już do auta. Hania dzisiaj nie jedzie do szkoły. Ale ja zejdę z wami, bo ja bym chciała sobie wziąć jakieś ubrania. Dobrze, będziesz dzisiaj sama w domu? Tak. Okej. I przy okazji sobie wsadź tą piżamę do prania.
Okej, to siedź. To czekaj, wejdźmy do już win- do windy. Chodź, Lilka, ty pierwsza. Nareszcie coś mądrego powiedziałaś, mamuś. Przestań, Lilka. Okej, to chodź sobie, Hania, wziąć już jakieś swoje ubrania. Dzięki, dzięki, mamo. Oj, dzięki, mamo. Dzisiaj, dzisiaj się ubiorę może w to, albo w to, albo w to. Dobra, dzisiaj może to. E, to w sobie już wsadzę do prania. A resztę sobie zaraz zaniosę do tej, no. Będziesz tutaj pilnowała. O, już się wyprała moja piżama. Oj. To też dojdzie tutaj. Dobra, włącz robota sprzątającego. Poradzisz sobie? Tak, tak, mamo, mam dwanaście lat. Okej. To chodź, Lilka. Ty na pewno tam nie spakowałaś jakichś takich e, głupich rzeczy. Nie, nie, ja tam sobie spakowałam tylko ym, tam. No takie potrzebne rzeczy tam. Dobra, to jedziemy. Czekaj, włączę tylko kieł. O, jedziemy. Dobra, jesteśmy, ale ja nie chcę do żadnego przedszkola. Musisz iść. Dobra. Dobra, nie mam czasu do stracenia. Chodzimy. O, ktoś czeka. Poczekajcie, dzieci. Dzień dobry. Dzień dobry. Ty jesteś Liliana? Tak, jestem Lilka. Dobrze, Lilka. Zapoznaj się ze swoimi kolegami, koleżankami. E, daj plecak. Co ty tam masz? Okej. Okay. To tak. Ty będziesz siedziała przy tym tutaj stoliku. Tu. Y, tu. Y, będziesz siedziała y, z nie wiem jeszcze kim. Dobrze, a ja sobie porozmawiam tylko z mamą tutaj na zewnątrz, więc poczekajcie chwilę, naprawdę, dzieci. Ach. Ej, przesuńcie się! Łe! Ej, my też chciałyśmy poskakać. Trudno. Trudno. Łe, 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 łe. Po, proszę poczekać chwilę. Hej, co się tu dzieje? Bo te dziewczynki nie potrafią wskoczyć na trampolinę. Daj, pokażę wam. Ej, tak. Dobrze, już schodzę. Teraz wy spróbujcie. I hop! Przecież my umiemy wejść na trampolinę. Ty. Jej!
Dobrze, więc na razie zapowiada się fajna. Na razie fajna jest Lilka. Dobrze. No tak, no to przecież bardzo grzeczna dziewczynka. To do widzenia. Do widzenia. Dobrze, dzieci, przywitajcie naszą nową koleżankę. Uwaga! Dziewczyny, proszę wejść. Co to za nowa koleżanka? Ja nie chcę nowej koleżanki. Ja też nie chcę. Dobrze, ustawcie się w kółeczku najlepiej, albo usiądźcie na swoich miejscach. Tutaj jest plecak waszej nowej koleżanki. O nie, ona musiała akurat koło mnie... O, o nie, ona akurat musiała koło mnie usiąść. Dobrze, tutaj stoliczek maluszków. Proszę. A no, no? Tak. Dobrze. To jest nasza ko- nowa koleżanka. Wstań, proszę. Hihi. Lilka. Liliana. Ale, ale mówcie do mnie Lilka. Dzień dobry. Ja jestem Lila, jestem Lilka. E, mam sześć lat, czyli za rok już cię nie będziemy widzieć, będziesz w szkole. Tak. Mam siostrę Hanię, która e, ma dwanaście lat, chodzi do szóstej klasy. Niedawno się tutaj przeprowadziłam z moją siostrą właśnie i mamą. Mój tata e, wyjechał na ten, na tydzień w ramach pracy. Chodzi o pracę i dlatego wyjechał. No i my na razie sobie mieszkamy tak z moją siostrą, z moją mamą. Niedawno moja siostra pojechała na obóz narciarski, a i ja nie mogłam iść. Dobrze, Liluś, już siadaj. Nie musisz opowiadać od razu o całym swoim życiu. Chodziło mi, żebyś po prostu opowiedziała, no jak się nazywasz, ile masz lat, czy ktoś kiedyś chodził z twojego rodzeństwa do przedszkola? Nie, bo moja, y, moja ta, moja siostra Hania chodziła do tego samego przedszkola, co ja kiedyś chodziłam, tylko teraz y, cho- będę chodziła tutaj do zerówki, no bo się prze, przeprowadziłam, a to jest trochę daleko. O, a gdzie mieszkałaś wcześniej? Ja mieszkałam wcześniej w Krakowie, no a teraz się przeprowadziłam, no do Katowic. O, to fajnie, czyli do nas tutaj. Ło. Dobrze, dzieci. To teraz będzie chwila zabawy, tak jak w sumie zawsze. Eee, idę wam może przygotować jakiś obiad czy coś. No, to wy tu się bawcie po prostu.
O, fajna jesteś, Lilka. Ja jestem Milenka. O, a co, lu- co lubisz robić? Ja lubię robić, bo ja lubię się bawić w księżniczki i, i w ogóle. E, no, lubię się, lubię się bawić w księżniczki, lubię się bawić lalkami, lubię pluszaki. A, a ty co w końcu lubisz robić? Bo mi nie powiedziałaś. Bo ty mi nie dałaś powiedzieć. <clears throat> Ja lubię robić żarty. <laughs> O, rob, robisz żarty? No, może dzisiaj zrobimy jakiś żart. A to nie będzie jakieś złamanie zakazu czy coś? E, tam kto się tym przejmuje? No w sumie, to może dzisiaj złamiemy jakiś zakaz. Zrobimy jakiś żart. Dobra, tylko żeby nikt nie usłyszał, to jest tajna misja. Idziemy do toalety, tylko musimy, tylko musimy powiedzieć pani. Okej. Proszę pani, możemy iść do toalety? Dobrze. Tak o ty wie? Tak. Dobrze. Okej. To, a masz jakieś pomysły na żarty? Ja mam pełno pomysłów na żarty i zawsze, w każdej chwili. E, mam pomysł na żart, który zrobimy e, na obiad, a potem przy spaniu. Dobra. Pokażę ci, co w ogóle dzisiaj wzięłam, tylko że ja to schowałam sobie za drzwiami. To chodźmy, to wyjdźmy szybko na dwór, żeby nikt nie zauważył. Ale nie można chyba wyjść na dwór. Nie można, nie można. Zasady są po to, żeby je łamać, Lilka. No dobra, to chodź na ten nadwór. Pokaż mi, co ty tam, co ty tam wzięłaś znowu. Zamkniemy się. Zobacz, schowałam takie magiczne mydełko antybakteryjne i farbiące. Uuu, fajnie. Dobra, wychodzimy, żeby nas pani nie zauważyła. Dobra, robimy pierwszy żart. Okej. Te mydełko może lepiej schowaj. Dobra. A gdzie? E, może schowaj gdzieś do łazienki. Dobra, schowam może w kibelku? Nie, no, Mil, Milena. Dobra, to schowam może w łóżku na początek. Albo, albo schowam tutaj może za tym krzesłem. Albo schowam je znowu na dworze. To poczekaj chwilę. To idę na dwór. Już. No dobra. No to... No to co, za chwilę będzie obiad.
No, to zrobimy ten twój żart. To będzie nasz żart. Co tu zrobić znowu tym dzieciom? Co za dramat. Po co ja przedszkolanką zostałam? Dobra. Maluchom, tym trzech maluchom. Maluchom podgrzeję mleczko. Tym trzylatkom. Dobra, maluchom podgrzeję mleczko. Starszym zrobię... Ja nie wiem, co zrobić starszym. Kanapki, kaszkę. Dobra, może zrobię kaszkę. Dobra, może zrobię kaszkę, makaron. Okej, może zrobię, może zrobię makaron i kaszkę. Może niektórym zrobię makaron, niektórym zrobię kaszkę. Dobra. Co za dramat. Każdy dostanie jeden taki choćby talerz, każda grupa. O, ja mam pomysł. I każdy będzie mógł sobie brać, co chce z tego talerzyka. Tu będą takie kaszki. Kaszki, tu będą jakieś trzy, tu jeszcze ktoś dostanie jakiś serek. No nie wiem, no nie mam pomysłu. O, tu się już mleko nagrzało, to tutaj będą trzy mleczka dla tych maluszków. Um, Okej. Okay. To jeszcze się grzeje te drugie. E, to teraz i jeszcze dla kolejnych zrobię makaron. Podgrzeję trochę na patelni. Dziwne, na patelni grzeję sobie makaron. Wezmę jeszcze trzy. Dobra, już zrobione. O, jaki ten się spiekł. No dobra, obiad już gotowy. Dobrze. Dzieci, już jest apsik. Już jest apsik. Co tu się, co tu się dzieje? Ja wcześniej, jak jeszcze nie przyszłaś, zrobiłam jej taki żart i nasypałam jej pieprz do szalika. Dzieci, zaraz będzie ap, apsik, obiad, apsik. To y, obiad jest już wy, apsik. Oj, nie, jeszcze nie, jeszcze nie ma apsik dla apsik. Mm. Sorry, przepraszam bardzo. Powiedziałam, jeszcze nie ma apsik, jeszcze nie ma butelek, apsik. No, dla apsik, dla maluszków. Apsik. Dobra, muszę iść do łazienki. A nie, mleko jeszcze muszę, apsik. Dobra. Dobra, idę, apsik. Okej, chodź do kuchni. Co chciałaś zrobić? Bo ja chciałam, no ten żart. A co chciałaś? O co miało chodzić w tym żarcie? E, podrzucimy wszystkim do jedzenia e, sól. Może sól podrzucimy. Pik, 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 pik. Okej, sól. Gotowa sól. Sól? Ale do wszystkich? Nie, nie dałam tylko do naszych.
No dobra. Czekaj, pani wraca. Okej, już nie kicham. E, proszę usiąść do swoich stolików. Proszę, tu jest dla maluszków. Tutaj mamy dla większych troszkę, a dla sześciolatków makaron. Czekaj, poczekajcie naprawdę chwilę. Tutaj mamy obiad dla... Dobra, dla maluchów. To tutaj siedzą chyba maluchy. Tutaj siedzą te, no, starsze. Czekajcie chwilę, naprawdę. Tu mamy marchewki, tutaj mamy z szpinaku, a tu jeszcze mamy takie kostki serka. I jeszcze makaron dla sześciolatków. Czyli, czyli Lilka też dostanie makaron. Okej. Okay. E, dobra. Już wam daję. Ale te talerze są ciężkie do wzięcia. Proszę bardzo, siadajcie już, siadajcie, nie skaczcie. Dobra. Tu maluszki, siadajcie, proszę bardzo. Gdzie jest trzeci maluszek? Dobra. Ble, ble, co to było? Ble! Ble, musimy iść! Ja pierwsza! Ble, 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 ble. Uff. Co to było? Czemu wszyscy się zażygali z tego? Czemu wszyscy się zażygali z tego? O co tu chodzi? Ja nie wiem. I żart się udał. Piąteczka. Dobrze, dzieci, do spania już naprawdę. Em, po tym koszmarnym obiedzie. Proszę, prosiłabym już do spania. Do spania już. Liluś, Lilka, ty masz no, inny trochę teraz. Kto by chciał spać? Cztery, pięć, sześć, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To dwie osoby nie będą tylko spać. A kto nie chce spać? Ja nie chcę. Ja też nie chcę. No w sumie? W sumie Milena i Lilka się jako jedyne nie zażygały potem. Po tym. Dobrze, no to okej. To maluszki bardzo bym prosiła do kołysek. Wam wszystkim otworzę.
Dobra, Antuś, Mikołaj i Kasia. A starsze dzieci prosiłabym do łóżeczek. Dobra. Zgaszę wam światło i możecie sobie dzisiaj zrobić drzemkę. A ja w tym czasie idę pozmywać i posprzątać. Okej, a co miałaś za pomysł? No, bo pamiętasz te mydełko moje? No. To może... To może użyjemy go do pofarbowania wszystkim włosów przez sen. Okej. Dziewczynki, co tam robicie? Bawcie się. Ja idę pozmywać, dobrze? Dobrze, mam. Dobrze, um, proszę pani. Okej, to idź tam. To idź po te swoje mydełko. A ty coś jeszcze masz? Ja mam, ja mam te, ja mam, ja mam w plecaku kosmetyki mojej starszej siostry. Fajnie przydadzą się. Pomalujemy ich, musimy ich porządnie pomalować. No. Dobra, ja idę po to mydełko. Okej, mam już mydełko. Może jeszcze weźmiemy ketchup ze stołówki? Okej, będą mi się tak kleić włosy. Tylko że pani musi iść. Pani! Dobra. Hmm. Dzień dobry. Okej, chodźcie, to na to szansa już jest. Okej, weź ketchup. I co zrobimy? Pofarbujemy wszystkim włosy i, pofarb... i pomalujemy. Okej, to może maluszki pofarbujemy, maluszkom pofarbujemy włosy na ym, ten. Oj, jakiś maluszek się obudził! Jakiś maluszek się obudził. A? Dobra, maluszek już wstał. Okej, to chodź, to maluszkom na czerwono, a starszym na fioletowo. Okej. Okej, to ty się weź za włosy. Wow. Wszyscy fioletowe będą mieli. Ale, ale będzie ubaw. No. A maluszki będą mieć czerwone. Ha! Haha, ale śmieszne. Ale to będzie śmieszny prank. Dobra, teraz ja ich wymaluję. Porządnie. Potrzymaj. Yy, różowa szminka wszystkim. Tu, tu wszystkim, wszystkim, wszystkim. Wszystkim różowa szminka.
Mm, puder nakładamy jeszcze. Daj mi pędzelek. Najgrubszy daj mi pędzelek. Najgrubszy powiedziałam. Wszystkich wymalujemy, porządnie wymalujemy. Dobra, schowamy, bo moja siostra się naprawdę nie może o tym dowiedzieć, że ja jej podkradałam kosmetyki. No. Dobra, schowaj je już lepiej do plecaka. Ja schowam też moje mydełko i do stołówki. Ketchup, uwaga, musisz uważać, bo pani będzie wracać. Pani jeszcze tego nie sprzątnęła. Nie, pani wraca, pani wraca, pani wraca. Mydełko na swoje miejsce. A, a. Dobra, ale będzie ubaw. Okej, to chodź, to może się czymś pobawimy teraz. Dobra, autkami? Dobra, to autkami. Dobra, to autkami. Brum, brum, brum. O, dziewczynki się już bawią. Bo dziewczynki się bawią. Dobrze, odłóżcie już dziewczynki. Odłóżcie już zabawki, bo będę teraz budziła wszystkich. Wstawajcie! Co tu się stało? Co to za Armagedon? Co to za Armagedon? Dzieci, wstawajcie! Zobaczcie, co tu jest. Dzieci, myjcie głowy szybko! Dzieci, wstawajcie, myjcie głowy! O co chodzi? Znowu wszy panują. A, ja mam fioletowe włosy! Ja też! A, wszyscy macie! A maluszki mają czerwone. Myjcie głowy szybko, dzieci. Myjcie głowy, dobra. Myjcie głowy naprawdę porządnie. Dobra, wy tam umyjcie, a ja ten. A ja tylko idę do dziewczynek. <laughs> Dziewczynki? Tak? Czy to wy jesteście odpowiedzialne za kolor włosów wszystkich dzieci? Załóż czapeczkę, Antoś. Co tu się stało? Ja nie wiem, co tu się stało. <laughs> Ja też nie wiem. Może ktoś się przefarbował, może jakaś Lilka, może nie. Nie ujawniaj się, Lila. Co mówiłaś? A nic. No myjcie te głowy, dzieci! Jezu, czemu wy musicie tak... No, czemu... Czemu wy musicie takie rozwydrzone być? Ech. Znaczy, mówię o, tylko o tych starszych, ale dobra. O co tu chodzi? Ja i tak wam nie wierzę i dostajecie karę, bo jedyny nie spałyście, a dzieciom się raczej same te włosy nie przefarbowały.
Ketchup w ogóle. Ja widzę, że to jest ketchup. A patrzałam na kuchnię i ketchup mi nagle zniknął. Więc wiem, że to wy. I wezwę waszych rodziców na rozmowę. Rodziców Lilki, bo wiem, że to pewnie ona wymyśliła. Wiedziałam, że ona jest taka już niegrzeczna. Coś tam mi mama mówiła, że, że, że przed nią ostrzega, ale nie wiem, o co jej... Teraz już wiem, o co jej chodziło, więc Lilka, wzywam twoi, twoją mamę na rozmowę z dyrektorką. Nie, ale Lilka nic nie zrobiła. Właśnie. Lilka, dokąd ty idziesz z tym keczupem? E, ja idę sobie go zjeść tam w sypialni. Idę spać. O, Amelka zasnęła. Nie zjadłaś go. Wiem o tym, ale ja już po prostu nie chcę. Dobra. Czemu Amelka ma czerwone włosy? Możesz mi to wytłumaczyć? Amelka, myj jeszcze raz głowę, bo teraz masz czerwone włosy. Ach. Nie no, ja już nie mogę. Ja już nie mogę po prostu wytrzymać. Dobra, dzieci, dobra. Już za chwilę będziecie musieli iść do domu, więc czekajcie na rodziców. O, mama przyszła! Ale zostaję tutaj z tobą. Dzień dobry, e, bo Lilka zaczęła się jakoś bardzo dziwnie zachowywać w przedszkolu. Spychała się ciągle i jeszcze robiła że jakieś żarty. Pofarbowała dzieciom włosy. No. Proszę na rozmowę z panią dyrektor iść. Dzień dobry. Dzień dobry. O co tu chodzi? No bo no, pani córka zaczęła się po prostu źle zachowywać. Nawet już nie zaczęła. Ale mamo, to nie ja, to ta Milena. Ona mi ciągle kazała jakieś głupie żarty robić. Lilka, no proszę pani, to jest jakieś nieporozumienie. Na pewno ta druga jej wszystko kazała robić. Ale ja nie jestem ślepa. Była pani. Teraz nosi pewnie okulary. Na pewno pani mało widziała, bo teraz pani nosi okulary. Proszę się... Już wiem, po kim ta Lilka to ma. Naprawdę. Naprawdę. Lilka jest po prostu źle wychowana. Ale jak to? Tak to. Dobra, ciąg dalszy nastąpi, bo mi się już nie chce nagrywać.